Rozchmurz się, zatańcz z nami. Bardzo się denerwuję. Zadzwonię do mamy, żeby po mnie przyjechała. Nic z tego. Niech się jeszcze trochę pomartwi. Wtedy cię tak mocno nie objedzie. Nie znasz jej, zabije mnie. Teraz pewnie wyobraża sobie najgorsze. Tak myślisz? Tacy są rodzice. Myśli, że wpadłaś pod samochód, wylądowałaś w szpitalu, albo coś w tym stylu. Tym bardziej zadzwonię. Nie może myśleć, że coś mi się stało. Jak cię znajdzie? Przytuli cię, pocałuję i to wszystko. Nie martw się. Jest jedna sprawa. Jaka? Nie chcę wam psuć imprezy, ale co zrobimy, jak przyjdą chłopcy? Nic takiego. A co? Wiem, ale czy to normalne? Pytam, bo nigdy nie byłam z chłopakami w, sama w mieszkaniu Agustina ma rację Poza tym chłopcy z piątej są bardzo napaleni Jak moi rodzice się dowiedzą, zabiją mnie Nie będzie żadnego problemu Nikt się nie dowie To pozostanie tylko między nami Zamknijcie się i posłuchajmy muzyki. Słucham. Halo? Rozłączył się. Kto to był? Pewnie ktoś od Diego. Wyluzujcie. Mamy się dobrze bawić, bo jesteśmy sami. Posłuchajmy muzyki i odprężmy się. To na pewno był głos Loli. Co robimy? Nie wiem. Jakieś wieści o Biance? Tak. Tak czy nie? Nie. Pasqual musiał wejść i ja przejęłam tę sprawę. Zdesperowana mama szuka córki. Umiera z niepokoju. Jeśli coś wiesz, powiedz mi. Wydaje mi się, że wiem. Gdzie ona jest? Nie jestem pewna, chodź. Spokojnie. Na pewno złapiemy tę kobietę i jej wspólników. Oby. To nie pierwszy napad na mnie. I pewnie nie ostatni. Miejmy nadzieję, że wszystko dobrze się ułoży Chłopcze, na pewno nie chcesz, żeby obejrzał cię lekarz? Nie, luz mi wystarczy Potrzymać ci to? Nie trzeba Zadzwonimy, jak coś już będzie wiadomo Bardzo dziękujemy Nie ma za co Proszę się rozejść Nic się nie stało Dzięki, Mario Rozmawiam z panią Mendes Lopez, właścicielką sklepu mięsnego, kolejną ofiarą przestępstwa w naszym kraju. Proszę opowiedzieć, co się stało. Napadnięto mnie. To się ostatnio często zdarza. Jednak rzadko spotyka się kogoś takiego jak on. Uratował mi życie. Jak nazywa się nasz bohater? Diego Bustamante. Syn burmistrza? Tak. Bez przesady. Ja też broniłem naszej ojcowizny. Wytychając mamę do przodu. Mogłem zrobić to samo. Ja też ucierpiałem. To mój syn, ale to on jest bohaterem. Mam dla Was historię, która poprawi Wam oglądalność. On uratował mi życie. Byłem milionerem, ale straciliśmy wszystko. Wszystko. Choć Hilda się opierała, wsadziłam ją do taksówki. Chciała pieszo dojść do domu przyjaciółki. Mogłem ją zawieźć. Czemu mi nie powiedziała? Nie chciała ci robić kłopotu. Musisz odpoczywać. Służąca przyniesie ci kolejną kawę, a ty zadbaj o swoje plecy. Już nie jesteś dzieckiem, kuloci. Słucham? Ciągle powtarzasz, że jestem staruchem Przestań mnie naśladować, bo ci to nie wychodzi Znowu bolą cię plecy? To nie jest zabawa Może twoje ciało mówi ci, żebyś o nie zadbał Czemu tak na mnie patrzysz? Jesteś piękna, gdy zachowujesz się jak normalna kobieta. Dziękuję. Normalnie je przy normalnych mężczyznach. Wykorzystasz każdą okazję, żeby wbić mi szpilę Bronię się, ale nie atakuję jak inni. Nie zliczę już, ile razy źle mnie potraktowałeś. Tylko ja ciebie, tak. Jasne. Dobra, ja też. Co? Parę razy cię wkurzyłam. Czemu nie możemy się jakoś dogadać? Też się zastanawiam. Dlaczego zawsze sobie dogryzamy? Nie wiem. Może to wrodzone? Jesteśmy jak dwa jednakowe bieguny, które się odpychają. Chyba nie wierzysz w takie rzeczy. Traktujemy się źle z konkretnego powodu. Ja na przykład, jak cię poznałem, miałem uprzedzenia. Prawda? Masz absolutną rację. Tak, myślałam. Wierzę, że uprzedzenia to rodzaj lęku. Czego się boisz, kuloci? Że znów będę cierpiał. A czemu ty tak źle mnie traktujesz? Wydałeś mi się hipokrytą. Jakby na zewnątrz był inny człowiek, a w środku inny. Jakbyś ukrywał za tą gipsową zbroją jakieś tajemnice. Ale teraz cię rozumiem. Ja też muszę ukrywać prawdę przed moją córką. Oboje boimy się, że stracimy to, co kochamy najbardziej na świecie. A zatem łączą nas takie same troski. Oboje kłamiemy, żeby nie zostać samemu. Kuloci, nie chcę być sama. Ja też. Mamo Przestraszyłaś mnie. A raczej ty mnie. Co robisz? Czemu mówisz do mnie takim tonem? Przeszłam do domu i widzę, że świetnie się bawisz z tym panem. Co w tym złego? Powiedz wprost. Chodzicie ze sobą?